Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w naszym studio magazyn Optyka Schumana, troszeczkę w innej konwencji. Witamy Annę Wiejak, która jest autorką książki Zhakować umysł, aby zniszczyć duszę.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo intrygujący tytuł tej książki i tak jak ją przeglądałem, to tam pani porusza wiele tematów, które są aktualne i takie bardzo ważne dzisiaj, intrygujące, aż czasami skóra cierpnie. I właśnie chciałem zapytać, bo generalnie no ja jestem z tego pokolenia, które przeżyło upadek komunizmu i po tym upadku komunizmu Związku Radzieckiego no, poczułem się dużo lepiej, bezpiecznie, myślałem, że nic mi nie grozi, a tutaj pani pisze, sugeruje, że ktoś chce zhakować mój umysł, no brzmi to bardzo groźnie. No i właśnie chciałem panią zapytać, skoro no, komunizm upadł, to kto mi tutaj grozi? Kogo się mam bać?
Opowieść byłaby długa tak naprawdę, spróbuję to w miarę skrócić, w miarę możliwości. Przede wszystkim, o ile na wschodzie mieliśmy do czynienia ze Związkiem Sowieckim, o tyle na zachodzie ten sam Zachód, który w czasie zimnej wojny walczył ze Związkiem Sowieckim, który cały czas czuł zagrożenie ze strony Związku Sowieckiego, wypracował swój własny komunizm i nawet do końca tego nie zauważył. Był to czysty neomarksizm, szkoła frankfurcka, Nowa Lewica. To są pojęcia coraz częściej przebijające się do opinii publicznej. Dla nas ważne jest to, że ten nowy komunizm przyszedł do nas z Zachodu i tak jak przewidział błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, że jeżeli komunizm przyszedłby z Zachodu, zostałby nierozpoznany. Tak też się stało. Co więcej, ten nowy komunizm, który rozkłada od środka tak naprawdę całe społeczeństwa, tak jak rozłożył społeczeństwa zachodnie, tak dokładnie to samo w tej chwili robi ze społeczeństwem polskim. Ten komunizm został niejako zabezpieczony przez elity rządzące czy to instytucjami ponadnarodowymi, czy też elity rządzące państwami, zabezpieczony w postaci zagwarantowania mu istnienia w czasie wprowadzania sztucznej inteligencji. To jest tak, że sztuczna inteligencja ma stać na straży tego nowego komunizmu. Ona ma gwarantować to, że ten komunizm będzie wprowadzany, będzie pielęgnowany i ma tępić wszystko to, co się temu komunizmowi sprzeciwia.
I ten komunizm nowy, o którym mówimy, on jest dużo groźniejszy niż ten komunizm, z którym mieliśmy do czynienia w Związku Sowieckim. Dlatego, że o ile w Związku Sowieckim ten marksizm, który był, ten komunizm, który był, bardziej uderzał w ludzkie ciała, bardziej te jego przejawy widać było w takim życiu codziennym, to tutaj ten nowy komunizm uderza w życie wewnętrzne człowieka. Uderza w jego istotę, jego duszę, w samą osobę ludzką, jako stworzoną na obraz i podobieństwo Pana Boga.
Mhm. Czyli mamy do czynienia z czymś, co pani nazywa nowym komunizmem, nowym marksizmem czy neomarksizmem, tak? I który przychodzi do nas z drugiej strony zachodu. Rzeczywiście no to jest coś nowego i chyba nie było od razu rozpoznane. Przynajmniej przeze mnie, ale myślę, że wiele osób czy środowisk tutaj, czy w Polsce, czy w tej wschodniej Europie Środkowej nie rozpoznało tego, co do nas przychodzi. Nauczyliśmy się, umieliśmy się bronić, nauczyliśmy się bronić przed tym starym komunizmem. Żeby bronić się przed tym nowym, to chciałbym panią właśnie zapytać, bo pani też porusza ten temat i to pani zaczęła już mówić o tym. No bo potrzebujemy zrozumieć ten nowy neomarksizm. Pani mówi o tym, że on bardziej dotyczy naszego wnętrza, naszej duszy. Rzeczywiście no bolszewicy, no mam takie skojarzenie, to bili nas pałkami rzeczywiście po głowie. Tutaj dobierałem się do naszej duszy. Żeby się skutecznie bronić, to spróbujmy, proszę powiedzieć szerzej, głębiej, czym jest ten neomarksizm, czym się on posługuje, w jaki sposób chce się dobrać do naszej duszy, do naszego umysłu. No, chce zhakować nasz umysł według tytułu pani książki. I też pani właśnie tam porusza pewne, są takie hasła jak big data, jak pisze pani o zmianie znaczenia słów. No myślę, że to są jedne z tych rzeczy, którymi się posługuje neomarksizm. Proszę o tym opowiedzieć i czym jeszcze się neomarksizm posługuje, żeby zapanować nad nami.
Przede wszystkim posługuje się dekonstrukcją. To jest pojęcie stworzone przez znanego filozofa Jacques'a Derrida, które zostało zaimplementowane do nowokomunistycznej rewolucji jako bardzo użyteczne dla kamuflowania wszelkiej maści działań, no nazwijmy to rewolucyjnych, tak, a zarazem destrukcyjnych. Dekonstrukcja polega na tym, że ona nie ma końca. To znaczy, jeżeli dany obszar jest dekonstruowany, w tym momencie następują próby dekonstrukcji świata, który znamy, to znaczy tego świata wartości. To ta zmiana znaczenia słów, o którym Pan wspomniał, właśnie wynika z tego, to znaczy nagle pod hasłem miłości znajdują się różne, jakby to nazwać eufemistycznie, rzeczy, które z miłością nie mają nic wspólnego, tak?
Mhm.
Czyli nie wiem, jakieś niekoniecznie zdrowe zachowania seksualne, czy inne tego typu sprawy, które dosyć dobrze zostały opisane chociażby u Aldousa Huxleya w książce Nowy Wspaniały Świat. Także te słowa, starym słowom nadaje się nową zawartość. Tak mamy na przykład z chociażby prawem jako takim, prawem na przykład do życia, tak? Zmiana definicja człowieka, czyli że człowiek, są środowiska, które usiłują wmówić, że człowiek nie zaczyna się od poczęcia do naturalnej śmierci, ale tylko przesuwają gdzieś tam tą granicę po to, żeby móc te nienarodzone dzieci zabijać. I tego typu zmiany semantyczne mamy tak naprawdę we wszystkich obszarach językowych.
Mhm. Czy ja się dobrze domyślam, że pod takimi pozytywnymi nazwami jak Zielony Ład albo zdrowie reprodukcyjne, one brzmią pozytywnie, ale domyślam się, że tam kryje się coś niedobrego.
Tak, pod hasłem zdrowie reprodukcyjne czyli kryje się aborcja i antykoncepcja. I w ogóle cała ta agenda zrównoważonego rozwoju, bo tak to też brzmi bardzo pozytywnie, a niesie za sobą naprawdę mroczną zawartość i to zawartość, która tak naprawdę się cały czas zmienia i radykalizuje.
Też brzmi bardzo pozytywnie.
Na tym polega dekonstrukcja, że ona pozwala na stałe zmiany. Nie ma, jedyną stałą jest zmiana w tym całym procesie.
Mhm.
Nie ma ostatecznego celu, więc ten radykalizm może pójść naprawdę bardzo daleko. I jest to niesamowicie dla współczesnych rewolucjonistów wygodne działanie, dlatego że z jednej strony pozwala ukryć rzeczywiste intencje i rzeczywiste cele, a z drugiej nie stawia żadnych granic, jeśli chodzi o forsowanie pewnych rzeczy.
Mhm. Myślę, że tutaj byśmy mogli jeszcze pewno dużo mówić o tym, czym ten neomarksizm jest i jak się dobiera do naszej duszy.
Żeby zgłębić temat, to odsyłam do pani książki. Natomiast no, kolejnym pytaniem takim naturalnym, które rodzi się po usłyszeniu tych wszystkich strasznych rzeczy, wydaje mi się, że jest takie, jak przed tym się bronić, jak temu zaradzić. Pani też tutaj sugeruje pewne rzeczy, też pisze trochę o instytucji Kościoła jako jednym ze środowisk, które się opierają temu, aczkolwiek no też to środowisko pani poddaje pewnej krytyce. Gdzie szukać ratunku i jak się ratować przed neomarksizmem?
Przede wszystkim magisterium Kościoła katolickiego. Jeżeli żaden rewolucjonista nie ma szans w sytuacji, kiedy spojrzymy na to, co on prezentuje w kluczu katolickim. Wówczas natychmiast następuje demaskacja takiej osoby czy takich działań. I tego najbardziej rewolucjoniści się boją i stąd są ataki na Kościół katolicki. Właśnie dlatego. I uważam, że taką podstawową rzeczą, o którą powinniśmy zadbać, to własną wiarę.
Mhm.
Dlatego, że jeżeli będziemy trwać mocno w Panu Bogu i będziemy przykładać ten klucz katolicki do całej rzeczywistości, z którą będziemy się spotykać, to po prostu będziemy w stanie zobaczyć jej naturę i zdefiniować jej naturę. A od definicji natury tego, co nas otacza i nazwania jej po imieniu, jest już wtedy łatwiejsza droga do wyleczenia.
<clears throat> Mam nadzieję, że zainteresowaliśmy Państwa tą książką, tą pozycją. Prześliznęliśmy się tylko w zasadzie przez ten temat i przez te problemy tutaj poruszane przez panią Annę Wiejak. Zapraszamy, polecamy, zapraszamy do zakupu tej książki i do przeczytania i w ogóle do zgłębiania tematu, tak żebyśmy mogli rzeczywiście się obronić, chociażby według tych wskazówek, które pani tutaj na koniec.
Ja myślę, że warto tutaj też sięgnąć do spuścizny, którą mamy, czyli wielkich świętych Kościoła katolickiego, wielkich błogosławionych. Tutaj Polska ma naprawdę wspaniałych kapłanów, wspaniałych hierarchów, którzy pozostawili wiele pism, chociażby święty Jan Paweł II, który w sposób doskonały praktycznie rozpracował i neomarksizm, i komunizm i dał nam narzędzia do ręki w postaci chociażby swoich encyklik. Warto po to sięgać. Zdaję sobie z tego sprawę, że w dzisiejszych czasach, kiedy Mamy mało czasu na cokolwiek, bo tempo życia jest takie, jakie jest. To jednak znalezienie tego czasu na pochylenie się nad tą akurat lekturą uważam, że będzie bardzo dobre, ponieważ pozwoli nam też odetchnąć trochę normalnością. Nie oszukujmy się, świat, w który chcą nas włożyć, w zasadzie już włożyli system, w który nas włożyli, jest konstruktem, który jest wymierzony w człowieka jako takiego. Cały zrównoważony rozwój jest wymierzony w człowieka jako takiego. Człowiek jest postrzegany jako szkodnik planety. Człowiek z osoby, która w hierarchii stworzonej przez Pana Boga był panem tego świata i zarządzał tym światem zgodnie z Bożą wolą, teraz nagle zostaje strącony przez ideologów do rangi przedmiotu, a na jego miejsce jako suwerena chce się postawić międzynarodowe instytucje i korporacje. Co więcej, te międzynarodowe instytucje i korporacje mają ambicje bycia również absolutem. I to jest, wydaje mi się, podstawowa diagnoza tego stanu rzeczy, z którym mamy do czynienia w tej chwili na forum Unii Europejskiej chociażby, czy w instytucji takiej jak ONZ. Ja chciałam zauważyć, że instytucja ONZ-u była jedną z pierwszych, która w 2017 roku podjęła badania w zasadzie próbę ujęcia w normy prawne badań nad sztuczną inteligencją. I teraz nagle, jak się prześledzi te wszystkie etapy tworzenia tych rozwiązań, nagle okazuje się, że na każdym etapie jest zagwarantowany zrównoważony rozwój. To znaczy, że ta sztuczna inteligencja, która ma powstawać, ma być tworzona zgodnie ze zrównoważonym rozwojem. Ma stać na straży lewicowej aksjologii. To jest potężne zagrożenie dla chrześcijaństwa, z którego nie zdajemy sobie sprawy, bo mało kto z nas czytał te dokumenty. Podobnie jest na forum Komisji Europejskiej, o ile bowiem dokumenty ONZ-owskie nie są obligatoryjnymi, czyli państwo może przyjąć je jako wskazówki, nie musi się do nich stosować. O tyle państwa europejskie już są na przykład związane konwencją, którą 5 września tego roku podpisała pani Vera Jourowa podczas nieformalnego szczytu w Wilnie.
I ta konwencja jest poświęcona sztucznej inteligencji i, uwaga, prawom człowieka. Tutaj już na kanwie tej konwencji, jakbyśmy sobie ją prześledzili, widać, że te prawa człowieka w rozumieniu Komisji Europejskiej, one są zupełnie inne niż widzi to prawo naturalne czy prawo Boże. To jest w ogóle zupełne wypaczenie praw człowieka. Podobnie Komisja Europejska widzi sztuczną inteligencję na straży lewicowej aksjologii dokładnie tak samo, jak widzi to ONZ. Tyle tylko, że te dokumenty Komisji Europejskiej, one już są obligatoryjne dla państw. I teraz pytanie, co my katolicy z tym zrobimy? Bo mamy poważny problem. Co więcej, nieco wcześniej, w zasadzie dużo wcześniej, została nam wytoczona tak naprawdę przez elity międzynarodowe wojna kognitywna. Zostaliśmy poddani atakowi ideologicznemu, który miał wywołać u nas pewne zachowania, to znaczy zliberalizować nasze podejście do rzeczywistości, tak żeby zamazać tą różnicę między dobrem a złem i żebyśmy w konsekwencji wybierali zło.
Mhm. Jakiś... Mhm. Czy jakiś przykład tej wojny kognitywnej mogłaby Pani podać?
Tak,
Żebyśmy wiedzieli, jakoś umieli zidentyfikować.
dobrze, to ja może powiem, co to jest wojna kognitywna.
Właśnie.
Tak naprawdę z pierwszym atakiem kognitywnym w dziejach ludzkości to mieliśmy do czynienia w Edenie. <laughs> Kiedy szatan, a wąż, tak, zwiódł Ewę. Czyli to jest atak kognitywny polega na tym, żeby wywołać w społeczeństwie przeciwnika takie reakcje, jak chce atakujący. Czyli polem bitwy w wojnie kognitywnej nie jest ziemia jako taka, czy nie ma krwawych bitew. Wojnę tą rozgrywa się na poziomie umysłu. To są bardzo perfidne ataki i niestety często bardzo skuteczne, tym bardziej, że w tej chwili zaangażowane są w nie zarówno sztuczna inteligencja, jak i różnego rodzaju psycholodzy, spin doktorzy i innej maści specjaliści, którzy świetnie wiedzą, jak manipulować całymi społeczeństwami. My tak naprawdę jesteśmy bezbronni jako społeczeństwa, o tyle, że odebrano nam jedyne narzędzie, którym się możemy obronić, a mianowicie filozofię. Filozofia jest tym narzędziem, które pozwala nie tylko rozpoznać atak kognitywny, to już jest, prawda, połowa sukcesu, jeśli ten atak zostanie rozpoznany, ale też mu zapobiegać.
Mhm.
My niestety Zostaliśmy tej filozofii pozbawieni. Nie uczy się jej w szkołach, nie uczy się na uczelniach. Być może na niektórych kierunkach tak, ale niestety nie na wszystkich. I to sprawia, że jako społeczeństwo jesteśmy absolutnie nieodporni na tego typu ataki. Zresztą takim przykładem ataku kognitywnego, tylko może o małej skali rażenia, jest chociażby reklama jako taka, tak?
Mhm.
Gdzie wpływa się na człowieka, żeby ten dokonał takiego, a nie takiego wyboru, jeśli chodzi o zakupy. Z tym, że jeśli mówię o ataku kognitywnym, który został przeprowadzony na społeczeństwa, to mówię o czymś zdecydowanie bardziej poważnym. To znaczy nas przekonano, wpojono nam takie przekonanie, że wolność polega na robieniu tego, co chcemy. I że jesteśmy absolutnie niczym nie skrępowani w tej wolności. Tutaj moim zdaniem leży praprzyczyna tego, dlaczego w tej chwili mamy takie problemy na poziomie społecznym. To widać nawet chyba najbardziej, jak w soczewce, to widać na społeczeństwie niemieckim, które zostało zniszczone już w latach 60. ubiegłego stulecia. Te pokolenia się nigdy nie podniosły i to, z czym mamy w tej chwili do czynienia w Niemczech, no to tylko cud tak naprawdę mógłby sprawić, żeby to społeczeństwo wróciło do takiego normalnego poziomu, tak, w jakim funkcjonować powinno zdrowe i w jakim powinny funkcjonować zdrowe rodziny.
Mhm. Mhm. Rzeczywiście wygląda na to, że ten system jest dużo bardziej niebezpieczny niż ten, w którym żyliśmy kiedyś. Bardzo dziękuję za te wszystkie objaśnienia i ostrzeżenia. Mam nadzieję, że zapadnie nam to w sercu i będziemy bardziej próbowali żyć bardziej świadomie i ostrożnie i będziemy wiedzieli, jak się bronić. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.